Szanowni Państwo, Tarnowski Stary Cmentarz, cmentarz na Zabłociu, jedna z najstarszych nekropolii w kraju, starszy od Powązek, starszy od Rakowic. Kryje pod ziemią prochy ponad siedemdziesięciu sześciu tysięcy osób. Komitet Opieki nad Starym Cmentarzem zajmuje się nie tylko renowacją nagrobków wymagających natychmiastowego remontu, natychmiastowej interwencji, ale również chcemy Państwu udostępniać zabytki, które znajdują się na tym cmentarzu. W ubiegłym roku obiecaliśmy Państwu otwarcie krypty kaplicy Sanguszków i słowa dotrzymaliśmy. Niestety pandemia spowodowała, że nie możemy tej kaplicy Państwu w tym roku udostępnić. Wykonane zostały niezbędne prace. Przede wszystkim trzeba było kaplicę bardzo dokładnie uporządkować, wyczyścić i spowodować, żeby zejście do tej kaplicy było jak najbardziej bezpieczne. W krypcie kaplicy Sanguszków spoczywają ciała wszystkich Sanguszków związanych z Tarnowem. Osiem osób plus jeden sarkofag jest niezidentyfikowany. Tak więc od czterdziestego szóstego roku w tej kaplicy, w której się znajdujemy, nie było więcej pochówków. Krótko mówiąc, wszyscy Sanguszkowie spoczywają w dolnej części, w krypcie. Nikt nie spoczywa u góry. U góry znajdują się jedynie tumby yy, upamiętniające postaci, w tym między innymi księcia Romana Damiana Sanguszkę, który zamordowany przez Rosjan w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku został tam pochowany w kościele świętej Małgorzaty. Wszystkie prace w tej kaplicy, w której się w tej chwili znajdujemy, szanowni państwo, zostały wykonane z pieniędzy, które pozyskał Komitet Opieki nad Starym Cmentarzem. To jest taka historyczna chwila. Chcieliśmy, żeby ten dwa tysiące dwudziesty rok był takim rokiem, kiedy otworzymy kaplicę Książąt Sanguszków. Szanowni Państwo, rok szczególny, rok bez kwesty, właściwie z, połowy, z taką małą namiastką kwestii dzisiaj trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego roku stanęliśmy z dwoma dużymi puszkami na, przy Alei Głównej Starego Cmentarza w Tarnowie, żeby przynajmniej w jakimś sensie troszeczkę pokazać, że jesteśmy. W ubiegłym roku trzeciego listopada to informowaliśmy Państwa, że zebraliśmy czterdzieści dwa tysiące złotych. W tym roku nie umiem powiedzieć, ile mamy, ile mamy w tych dwóch skarbonkach, bo jeszcze kwestia trwa. Moim celem jest zachęcenie Państwa do tego, byście Państwo pamiętali o nas. Byście pamiętali Państwo, że za bramą główną cmentarza jest nasza skarbonka całoroczna.
Że, y, że mamy swoje konto internetowe. Zachęcamy Państwa do wejścia na strony Komitetu Opieki nad Starym Cmentarzem, jak też na Facebooku prowadzimy zbiórkę pieniędzy. W alei, yy, gdzie spoczywają legioniści, zostały wyremontowane dwa yy, grobowce, między innymi Juliusza Pilcera. Jak Państwo wchodzicie yy, do Alei Legionistów, to są te dwa groby, po pierwszej stronie pierwsze dwa groby. Wyremontowaliśmy przy głównej alei grób hrabiego Józia Miączyńskiego lat jedenaście. I ja chciałem Państwa jedynie zachęcić do tego, żebyście Państwo byli z nami. Bo bez Państwa, bez tych pieniędzy my nie zrobimy nic. Sam komitet nie ma pieniędzy. Znikąd nie dostaliśmy w tym roku żadnych pieniędzy. Wspomaga nas bardzo Miejski Zarząd Cmentarzy, z którym bardzo wysoko cenimy sobie współpracę, ale oni też nie mają pieniędzy. Więc, szanowni Państwo, co mnie zostaje teraz jako członkowi zarządu Komitetu Opieki nad Starym Cmentarzem? Ano zostaje mi Państwa prosić o wsparcie. Nakręcimy kilka odcinków na temat historii grobów tego starego cmentarza i mam nadzieję, że Państwo jak zobaczycie, jaki tu jest, jaki to jest ogrom historii, jak przyjrzycie się Państwo temu, kto tu spoczywa. Ksiądz Franciszek Leśniak. Państwo często śpiewacie podczas biesiad. Upływa szybko życie, jak potok płynie czas, prawda? Tak, tak, na tym cmentarzu spoczywa twórca tej pieśni, ksiądz Franciszek Leśniak. A Bonaventura Rydel, dziadek pana młodego z Wesela. Ten, o którym pan młody mówi, mego dziadka piłą rżnęli, myśmy o tym zapomnieli. Też tutaj spoczywa, szanowni państwo. Czy wreszcie polski Edison, prawda? Historię mamy starszą od Powązek, starszą od Rakowic, o czym już wspominałem. Zadbajmy więc o tą historię. Tak, żeby następne pokolenia, które po nas nastaną, nie musiały już mieć tak dużo do ratowania, a żeby nas, współczesnych, dobrze wspominały, że zrobiliśmy to, co się dało zrobić. My możemy czasem być kontrowersyjni, my się nie musimy lubić, ale niech nas zjednoczy ten mur cmentarny, który jest taką cienką granicą pomiędzy życiem a śmiercią. Bo człowiek żyje tak długo, jak długo trwa o nim pamięć, jak powiedział poeta. Ale żeby ta pamięć o człowieku trwała, to między innymi musi ona być również w jakiś sposób zapisana. A groby znajdujące się na cmentarzu to jest swoisty album lokalnej społeczności. I o ten album dbajmy.